O.
Witam i o zdrowie pytam. Z plaży zajechaliśmy do tajskiej restauracji. E, jak się ta restauracja nazywa?
Mm. Dobre pytanie.
Boże, jak?
O R O O O R.
O R Thai. Oje. O R Thai. Słuchajcie, właściciele są z Bangkoku, rodzinna firma. E, siostra gotuje, brat nas obsługuje. E, pełna sala. Za, za, dwadzieścia, za, za dwadzieścia minut będą zamykać. Wszystko, wszystkie stoliki są prawie zajęte. Przynieśli nam, e, zamówiliśmy dosyć dużo.
Mmm, yum, yum.
Tak, przynieśliśmy, e, za- zamówiliśmy appetizer, zamówiliśmy e, e, sałatę, to jest e, papaya salad. Wygląda o- obłędnie, zaraz pokażę. I e, tom kha soup z kurczakiem, ze świeżymi e, pieczarkami. Po prostu niebo w gębie, niebo w gębie. Pokażę wam. Okej, to jest e, tom kha, zupka. Gotuje się jeszcze, proszę bardzo. Rewelacja.
Pyszne.
Papaya salad.
Can I have the
Tak. Tu taki spring rolls wzięliśmy jeszcze na appetizer. E, jak papaya salad?
Mm, jest takie dobre.
Rewelacja.
Pyszne. Przepyszne.
Okej. Zupa po prostu miód, miód w gębie.
I regret I don't want
Papaya salad.
I regret I don't want.
Tak powinna wyglądać papaya salad. Na mandolinie specjalnej pokrojone świeża papaja, orzeszki. Zawsze, prawie zawsze jest podawana e, z, z krewetką. Ostrość jeszcze nie wiem, zaraz spróbujemy, bo zawsze przeważnie się pytają, czy chcemy ostre, czy nie, ale mm. Moje danie. <laughs> Przesadziliśmy trochę chyba. E, to jest crispy pork, czyli boczek e, na, na chrupiąco e, podsmażony. To jest e, takie curry e, z kurczakiem, specjalnym takim e, makaronem.
Mm.
A już mi tutaj córka pod, podkrada.
Niesamowite. Naprawdę tajskie, y, tajskie jedzenie uważam, że jest najlepsze na świecie. A tak jak mówiłem, właściciele są z Bangkoku i gotowali na ulicy w Bangkoku. A z własnego doświadczenia wiem, że Bank, Bangkok street food jest najlepszy na świecie. No niestety.